Siemka, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się serialem o bohaterskim i zarazem tchórzliwym psie Chojraku, a oto intro serialu.
Szanowni Państwo, czas na film! Chojrak, tchórzliwy pies! W roli głównej Chojrak, tchórzliwy pies! Porzucony za młodu został przygarnięty przez Muriel, która mieszkała na farmie ze swoim mężem Eustachym Motyką. W ich rodzinnym miasteczku grasują straszydła. Tylko Chojrak może obronić swoją przerażoną rodzinę.
Głupi kundel, ja się niby boję? E,
Ten wręcz kultowy serial opowiada o losach psa Chojraka, który przezwycięża swój strach, by uratować swoją panią Muriel przed różnymi złymi osobami czy też mocami. W domu razem z Chojrakiem i Muriel mieszka jej mąż Eustachy Motyka, który nie cierpi psa swojej żony i często się zwraca do niego już kultowymi słowami Pery głupi kundel. Chojrak pomimo niechęci Eustachego do niego również go ratuje, ale gdyby miał wybierać, kogo pierwszego uratował, zawsze wybrałby Muriel. Serial jest drugim horrorem dla dzieci, który mogliśmy kiedyś oglądać na ekranach naszych telewizorów. Wielokrotnie budził on strach, do dziś pamiętam Wielką Głowę czy Faraona. Ale największy strach we mnie budził odcinek z wielkim bakłażanem wychodzącym z ziemi. Nie wiem czemu, ale tego odcinka bałem się najbardziej. Kreskówka Chojrak Tchórzliwy Pies zadebiutowała w Polsce w Święto Pracy, czyli pierwszego maja dwutysięcznego roku na antenie Cartoon Network. Mogliśmy go również zobaczyć na antenie Polsatu. Serial był, jak dobrze pamiętam, puszczany w pasmach raczej wieczornych, co nadawało mu więcej grozy. Liczy on pięćdziesiąt dwa odcinki w czterech sezonach plus odcinek pilotażowy. Chojraka mogliśmy zobaczyć również na łamach komiksu Cartoon Network. Ja osobiście go zbierałem, ale coś mnie kiedyś podkusiło i wyrzuciłem całą kolekcję, a było tego sporo. Jak wy wspominacie losy Chojraka, Muriel i Eustachego? Czego wy baliście się w tym serialu? Piszcie o tym w komentarzach, dajcie łapkę w górę, jeśli wam się podobał odcinek i udostępnijcie. Subujcie, by nie ominął was następne kiedyś. Zapraszam na moje profile w social mediach, informacje o nich macie w opisie i w endingu. Narka i do następnego kiedyś.